Teraz będzie dźwięk. Kuba Witkowski. No, w związku z premierą Bonda może to i bardzo na temat. Okazuje się, że Polacy coraz bardziej są podejrzliwi i zainteresowani sprzętem szpiegującym.
No na pewno myślę, że każdy ma takie wątpliwości czasem, że chciałby skontrolować jakąś osobę.
Jedno, drugie podsłuchuje, sprawdza telefony i tak dalej, i tak dalej. Zazdrosne żony, zazdrośni mężowie.
Jest dużo większe zapotrzebowanie na usługi i gadżety szpiegowskie?
W ostatnim okresie zauważyłem, że tak.
Dariusz Wiśniewski, prywatny detektyw.
Jest duże zapotrzebowanie na tego typu sprzęt. Klienci kupują na własną rękę w sklepach przez internet.
Państwo przeprowadzili pewne badania.
Przeprowadziliśmy badania w oparciu o dane sprzedażowe ze sklepów ze Szczecina, Poznania, Wrocławia, Krakowa i Katowic
Maciej Nowaczewski, firma Spy Shop.
oraz sklepu internetowego. W stosunku do zeszłego roku zainteresowanie podsłuchami telefonów komórkowych wzrosło o prawie 11%.
Klienci kupują, wgrywają poprzez urządzenie USB do telefonu. Musi, wiadomo, znać markę telefonu, bo nie każde urządzenie pasuje do każdego telefonu i poprzez USB wgrywają taki program, co umożliwia zarówno podsłuchiwanie rozmów przychodzących, wychodzących, SMS-ów, a dodatkowo jeszcze lokalizację, gdzie dany użytkownik telefonu znajduje się.
W ostatnich trzech kwartałach tego roku dwukrotnie wzrosło zainteresowanie minikamerami z 13 do 27%.
Co to są za urządzenia?
Są to miniaturowe kamery, które potrafią pracować w rozdzielczościach HD, nagrywając obraz często na przykład w bardzo ciemnych pomieszczeniach, potrafią widzieć w nocy.
Moi rodzice kupowali miśka z kamerą, ale to tylko żeby kontrolować niańkę.
Mogą być kamuflowane w różnych sprzętach domowych, budzikach, mogą być na przykład w zasilaczach sieciowych.
Tak, często. No właśnie zaglądanie do poczty, wiadomości, SMS-y, maile. Też słyszałam, że szpiegowali się nawzajem, czyli chodził partner za partnerem. Też tak słyszałam.
Kto przede wszystkim szpieguje?
To się rozkłada mniej więcej po połowie pomiędzy firmy prywatne, czy tam instytucje oraz osoby prywatne.
Ludzie generalnie nie lubią ryzyka, tak? Chcą kontrolować.
Katarzyna Growiec, psycholog SWPS.
Na ile mogą, to chcą kontrolować relacje z innymi osobami. Jeśli mają techniczne możliwości, to zaczynają z tego korzystać po prostu.
Nie przeraża to pani?
Nie przeraża mnie, jeśli miałabym kontrolować moje dzieci. Pewnie bym jakiś podsłuch na telefon czy tego rodzaju gadżet zastosowała.
10-13% polskiego społeczeństwa deklaruje, że ufa innym ludziom, natomiast cała reszta jest nieufna. Uważa, że właśnie w kontaktach z innymi ludźmi ostrożności nigdy za wiele i pewnie te osoby właśnie skłaniają się ku temu, żeby właśnie wykorzystywać różne technologiczne możliwości, które sprzyjają temu, że bardziej kontrolujemy.
Dorobiliśmy się tak zwanego kapitalizmu, który po Wymusza pewne jakieś takie zachowania rywalizujące.
Pieniądze są takim tematem, który rozpala ludzi, zaognia konflikty i można podejrzewać, że może ta nieufność jest właśnie związana z tym, że to się wiąże z kwestiami finansowymi po prostu.
No trochę takie niemoralne to jest, jakieś to kłóci się z moją ideologią życiową. Ja bardziej idę w zaufanie niż podejrzewanie, jeszcze szpiegowanie kogoś. Nie podoba mi się to.
Ja bym tylko dyskutował z tym, czy to kapitalizm spowodował podejrzliwość, bo mam już tyle lat, że pamiętam poprzedni system, gdzie podsłuchiwanie i podglądanie tyle, że przez władzę wcale nie było rzadkością.